Jak widzieliście pewnie na ostatnim filmie, zainwestowałem około tysiąc złotych w kapsułki z Rio dwa tysiące dwudziestego drugiego, z ostatniego Majora, które jeszcze są na promocji. Dlaczego w to zainwestowałem? Pierwsza sprawa jest taka, że promocja trwa już y, dość długo. Kiedy ona się skończy, do końca nie wiem, aczkolwiek cieszy mnie fakt, że przeczekałem to wszystko. Z tego powodu, że od początku gdzieś tam liczyłem, że ona będzie dłuższa niż krótsza, więc tutaj plan został zrealizowany. Zobaczyłem, jak to wyglądało, zobaczyłem na supply, zobaczyłem, jak to wszystko, opinia community, jak to wszystko dalej wygląda. Dlaczego zainwestowałem? Po pierwsze, ten czas, który przeczekałem, był dla mnie bardzo cenny, bo zobaczyłem dużo informacji. Zobaczyłem, że supply, jeżeli chodzi o Rio, nie są jakieś turbo wystrzelone w kosmos. To, co od początku widzieliśmy po tym turnieju, czyli turbo niskie supply, dalej po części się utrzymuje, gdyż jeżeli trwa promocja i największa kapsułka ma supply w wysokości dwudziestu tysięcy, to jest to pozytywna informacja. Najmniejsza oczywiście gdzieś tutaj siedem tysięcy. Okej, to brzmi pozytywnie. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o supply naklejek, bo mogło się też tak wydarzyć, że po prostu inwestorzy nie wrzucają tych kapsułek na rynek, tylko po prostu to wszystko y, gdzieś tam jest, ale tego jakoś nie widać. Jeżeli chodzi o supply naklejek, też to jest bardzo, bardzo korzystnie. Jeżeli supply największej naklejki, tej oczywiście związanej z I M, która zawsze jest to taka, wiecie, turniejowa naklejka, ona zawsze jest gdzieś tam niezbyt pozytywnie na nią się patrzy, ma pięćdziesiąt pięć tysięcy, a inna największa kapsułka ma dwadzieścia pięć tysięcy supply. Jest to dla mnie bardzo pozytywna informacja. Nie będę tutaj w ogóle w żaden sposób przechodził, czy w jakiś sposób mówił o tym, co się działo przy okazji wcześniejszych naklejek, czy Antwerpu, no to tak na dobrą sprawę tutaj mamy niebo a ziemię. Jeżeli chodzi o goldy, których też w niektórych przypadkach potrafię być po sześć, po dziesięć, ale jeżeli chodzi o takie bardziej, że się tak wyrażę, interesujące, typu jakieś tam właśnie Foleny i tak dalej, jest w okolicach dwudziestu trzydziestu, trzydziestu. Wszystko dla mnie wygląda pod tym względem pozytywnie. Z tego powodu supply to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia to oczywiście cena. Na promocji zawsze miło się kupuje tą złotóweczkę, za którą mi się tam udało mniej więcej kupować za złoty, złoty dwadzieścia. Jak najbardziej pozytywnie. Tak jak to mówiłem, zgodne jest to z moją taktyką inwestowania, o której to mówiłem w filmie, w którym właśnie to inwestowałem. Więc tutaj wygląda wszystko bardzo pozytywnie. Kolejna kwestia jest taka, że ja sobie przyjąłem taką taktykę mniej więcej właśnie od Antwerpu, niestety. W sensie już gdzieś tam takie pomysły były przy okazji R M N-a, niestety przy Sztokholmie nie miałem kasy. Co się przełożyło, na coś przełożyło. Też były plany, żeby w to inwestować. Mogę sobie tylko sam pluć w brodę, że tego nie poczyniłem, gdyż jeżeli sobie patrzymy na obecne ceny, jest jak jest, ale tak jak mówię, mogę mieć pretensje tylko do siebie i zresztą tylko pretensje tylko i wyłącznie na chwilę obecną mam. Plan jest mniej więcej taki, żeby co każdy event mniej więcej tego tysiaka właśnie wkładać. Po prostu wtedy mamy też bardzo dużą dywersyfikację. Jeżeli jakiś event wyjdzie, tak jak to wyszło przy okazji Sztokholmu, wtedy mamy po prostu bardzo fajny zysk, tak? Jeżeli będę to robił przez kilka lat, tak na dobrą sprawę, w pewnym momencie dojdę do etapu, kiedy już jedną inwestycję sprzedaję, by kupować po prostu kolejną. Oczywiście wcześniejszą sprzedaję z dużym zyskiem, co mam nadzieję, że będzie się udało realizować. Jeżeli te kapsułki będę trzymał przez kilka lat, tak jak to planuję, no to liczę, że to i tak na dobrą sprawę może być z nimi dość ciekawie. Myślę tak przez pryzmat chociażby tego, co się dzieje z Berlinem, które tak na dobrą sprawę te kapsułki nie były jakoś turbo lubiane, turbo się one jakoś nie podobały, a pomimo to nawet te cztery złote jesteśmy w stanie za nie teraz wyrwać, więc nawet jeżeli po tych trzech czterech latach mamy czterokrotność tych inwestycji, dla mnie to jest totalnie cool. Ja wiem, że w short termie da się to zrobić, ja wiem, że nieraz to się da w jeden dzień zrobić. Okej, jak najbardziej da się, nie mówię, że nie, ale to jest taka opcja, oprócz tych moich short termów, oprócz tego, co tam gdzieś tam na boku się kmini, to taka po prostu, żeby cały czas leżało. Taka, wiecie, lokata long term, która jest tam fajnie oprocentowana, tak do tego podchodzę. Także takie jest moje stanowisko w tej kwestii. Owszem, podkreślam po raz kolejny, w perspektywach krótkoterminowych dało się te pieniądze zrobić, za jakoś lepiej rozlokować. Dało się zrobić większe zyski, ale tak jak mówię, mogę sobie na to pozwolić, że mam środki i na takiego long terma, który będzie przynosił duże zyski, ale w dużym czasie, oraz mam środki na to, żeby działać na short termach i tam realizować również jakieś swoje inne, mniejsze cele. Także tak to po prostu się według mnie prezentuje. Jak możemy zobaczyć, niektóre kapsułki z dwa tysiące dziewiętnastego roku kosztują nawet po dwadzieścia złotych. Są to kapsułki z Katowic i to, co właśnie już powiedziałem na samym początku, niektóry event odda bardziej, niektóry mniej, niektóry w ogóle nie odda, ale gdzieś tam koniec końców mam wrażenie, że na tym dość dobrze wyjdzie. Także po prostu realizuję swoją taktykę majorową i to mi się póki co wszystko dość ciekawie wygląda, dość ciekawie to wszystko się spina. Także planuję to realizować oczywiście przez czas dłuższy. Kolejne przesłanki mówiące o tym, że tak na dobrą sprawę Rio może być ciekawą inwestycją, to oczywiście ich design. I tu jest tak na dobrą sprawę temat rzeka, bo z jednej strony to jest temat na minus, z drugiej strony temat na plus. Temat na minus z tego powodu, że taka, te itemy, w sensie te naklejki nie są zbyt dobrze przyjęte. Z tego powodu, że właśnie umówmy się, to tło, to jak one wyglądają, taki jest feedback community, nie do końca one spasowały, w związku z powyższym to jest minus. Ale z drugiej strony to też może tutaj zadziać się mały syndrom Sztokholmu, jeżeli chodzi właśnie o temat Steama, to znaczy syndrom małego zapomnienia, to znaczy one się mało podobały, gdzieś tam supply'e są niewielkie, gdzieś tam może ta inwestycja nie być aż tak przeinwestowana, może mniej ludzi w to pójdzie, jeszcze patrząc na ostatnie piki na Antwerpie, na Sztokholmie, liczę, że dużo ludzi się po prostu zainteresowało tamtymi tematami, przez to Rio może być poniekąd troszeczkę zapomniane i to mnie tylko motywuje w tym, żeby jeszcze tutaj się zastanowić nad jakimiś dodatkowymi inwestycjami, ale może się na ten temat tutaj nie będę wypowiadał. Tak czy siak, warto powiedzieć, że ja trzymam oczywiście kciuki, żeby tylko i wyłącznie w long termie to oddało, nawet jeżeli w perspektywie kolejnych miesięcy będę tym stratny, naprawdę w to wbijam, naprawdę mam to gdzieś, nawet jeżeli przez najbliższy rok będę tym stratny, mam to dalej totalnie gdzieś e, i po prostu liczę, że za kilka lat będę mógł sobie z tego liczyć profit, a absolutnie widzę wręcz bardzo dużą szansę, że prędzej czy później gdzieś tam to piknie, nawet jeżeli tak na dobrą sprawę wartość stała nie będzie jakoś duża, to liczę na jakiś pik e, i właśnie wtedy będę się tym jakoś mógł wtedy realizować swoje zyski. Taki jest mój plan, takie są moje pobudki, które tak na dobrą sprawę widzę w tej to inwestycji. Warto wiedzieć, że był to bardzo wyczekiwany major I M, był to bardzo wyczekiwany major z tej perspektywy, że pierwszy raz w Ameryce Południowej. Liczę, że ten fanbase jednak pokaże też, że gdzieś tam są w stanie jako pamiątki te, te, te przedmioty właśnie gdzieś tam trzymać, gdzieś tam się nimi bawić dalej. Także gdzieś tam to poniekąd już to oczywiście nie jest coś, co skłoniło mnie do tej inwestycji, ale gdzieś tam jakbym miał szukać jakichś takich argumentów na sam koniec. Mam wrażenie, że to dalej gdzieś tam może być jakiś argument gdzieś tam w tle, czyli właśnie taki, że gdzieś tam jeszcze te to Rio z, gdzieś tam dobrze się zestarzeje. Takie są moje pobudki, jeżeli chodzi o ogół. Jeżeli się zapytacie mnie o konkretny wybór właśnie kapsułek, jeszcze powiem tylko tyle, że jeżeli chodzi o naklejki drużynowe, małe kontrowersje właśnie to zebrało, że tylko i wyłącznie pretendentów. Ja po prostu widzę w niej największy potencjał oczywiście, tak jak to mówię, tutaj patrzę z perspektywy kilku lat, a zawsze warto wiedzieć, że z perspektywy lat, jeżeli sobie patrzymy na różne turnieje, często jest tak, że po prostu jedna kapsułka gdzieś tam wybija, a inne są troszeczkę gdzieś tam z tyłu. I właśnie liczę, że w tym przypadku będzie to kapsuła pretendentów. Moje ryzyko jak najbardziej. Jeżeli chodzi o autografy, tutaj zagrałem trochę bardziej safe, bo liczę, że ogólnie wszystkie Mogą się troszeczkę bardziej podskoczyć. Tutaj też widzę duży potencjał w supply'ach, które jeżeli chodzi o autografy ustawione od siedmiu do dziewięciu tysięcy na chwilę obecną. Jak się skończy promocja, wiadomo, że on wystrzeli, aczkolwiek z drugiej strony myślę, że jakoś tak turbo niesamowicie, żebyśmy tutaj zobaczyli setki yy, tysięcy, jak nie miliony, w tym potencjału nie widzę, więc tutaj supply'owo też to jest w jakiś sposób dla mnie ciekawe. Tak jak to pokazywałem na autografach, się tutaj ozdobniłem, zainwestowałem w kilka, jak chodzi o yy, yy, właśnie stickery drużynowe, czy kapsułę drużynową, tutaj postawiłem na jedną. Taka moja decyzja po prostu. E, argumentacja myślę, że mniej więcej została przedstawiona. Także tyle, jeżeli ktoś by się nie zapytał, dlaczego zainwestowałem, mam nadzieję, że przedstawiłem jakiś mój punkt widzenia, mam nadzieję, że tobie też da do myślenia. Być, absolutnie nie namawiam do tego, żeby się nim inspirował, żeby się powiedział, o, Fijako tak robi, to ja będę robił dokładnie tak samo i to da. Nie. To jest po prostu styl inwestycji, który jest dobry dla mnie, z tego powodu, że ja po prostu mogę sobie na to pozwolić. Nie będzie on dobry dla każdego, wręcz mam wrażenie, że będzie on dobry dla zdecydowanej mniejszości. E, no i co? I tyle. Życzę powodzenia. Trzymajcie się.